Zapraszam do obejrzenia krótkiego filmu instruktażowego, jak fotografować szkło. W tym celu przygotowałem przedmioty o różnych fakturach i różnych problemach do rozwikłania na drodze fotograficznej, a właściwie na drodze przygotowywania stanowiska fotograficznego. Najpierw sfotografujemy przeźroczysty, barwiony w masie pomarańczowy dzbanek wypełniony wodą. Następnie sfotografujemy filiżankę z reliefową, taką płaskorzeźbioną, z płaskorzeźbionymi motywami florystycznymi, dzbanek, właściwie słój landrynek oraz szklanego czarnego psa. Pracować będę z oświetleniem stałym, białym, lampa z softboxem oraz dodatkowo użyję świetlówek wyposażonych w parasolkę ze srebrnym odbłyśnikiem. No, w razie potrzeby, gdy będzie konieczność doświetlania frontu naszych produktów. Zaczniemy od budowy stanowiska fotograficznego. Przyda się jakaś podstawa, stolik, lampa. Będziemy fotografować na tle softboxa, na tle płaszczyzny z równomiernym światłem. Jako podstawy użyję białej połyskującej pleksy i dodatkowo dla polepszenia jakości rozproszonego światła taką pleksę białą również postawię tutaj przy softboxie, opierając go w ten sposób. Ustawiam mój przedmiot na planie zdjęciowym. Połyskująca warstwa pleksy daje nam efekt naturalnego, ładnego odbicia. W tej chwili mo- mogę przystąpić do nastawy parametrów aparatu. Oczywiście niezbędna jest praca stabilna, więc usytuowanie aparatu na statywie, pomiar światła zewnętrznym światłomierzem, nastawiając go na tryb pracy pomiaru światła ciągłego, czyli zastanego. Celuję światłomierzem w przedmiot. Kopułka oczywiście jest odsunięta, ponieważ mierzę w tej chwili światło ciągłe i odczytuję wartości parametrów naświetlania. Ustawiłem sto I S O do przysłony o wartości osiem. Powinienem nastawić czas jedną sto dwudziestą piątą sekundy. Spróbujmy zatem tak zrobić.
Oczywiście nie zapominamy o jakości zdjęcia, czyli kluczowe jest tutaj pamiętanie o najwyższej jakości, najlepiej rawach. Dostosowanie balansu bieli, no w moim przypadku niech to będzie automatyczny balans bieli, ponieważ pracuję przy świetle neutralnym, białym, o temperaturze zbliżonej do światła błyskowego. Następnie czas naświetlania jedna sto dwudziesta piąta i wartość przysłony wedle odczytu światłomierza jedenaście. Zróbmy zdjęcie. Trochę za ciemne. Czy to było na pewno jedenaście? Nie, to była wartość przysłony wynosząca osiem. No i okazuje się, że fotografia wygląda całkiem nieźle, aczkolwiek no, moim zdaniem jeszcze jest za ciemna, więc w tym celu, kiedy mierzymy światło, które bezpośrednio pada na obiekt, właściwie celujemy światłomierzem w stronę światła, warto ustawić sobie korektę ekspozycji na światłomierzu. No w sytuacji, gdy dysponujemy aparatem cyfrowym i możemy popełniać kolejne próby zdjęć metodą właśnie prób i błędów, nie ma takiej konieczności, bo wystarczy, że albo otworzymy przysłonę, albo wydłużymy czas naświetlania. No, pamiętając o głębi ostrości, a tutaj zależy nam na dużej głębi ostrości, ponieważ jest to typowa fotografia produktowa, dlatego wydłużam czas naświetlania. No w tym celu niezbędny jest ten statyw, z którego w tej chwili korzystam. Więc zrobię zdjęcie z wprowadzoną korektą. Proszę bardzo, efekt jest widoczny. Pleksa daje piękne odbicie naturalne dzbanka. Fotografowanie przedmiotów szklanych pod światło daje bardzo wyrazisty efekt podkreślenia konturu szkła oraz pięknie wydobywa kolor przedmiotu. W celu uzyskania dodatkowego czarnego konturu, który obrysuje nam szklany przedmiot, warto użyć czarnej zastawki. No, najlepiej, żeby to był arkusz stabilnego czarnego kartonu. No, w ostateczności można skorzystać z czarnego brystolu. W efekcie Przykładając odpowiednio blisko do przedmiotu taką zastawkę, obserwujemy oczywiście, co dzieje się z naszym obiektem. Obserwujemy, obserwację prowadzimy z poziomu kadru aparatu zawsze, z poziomu perspektywy osi optycznej obiektywu, gdyż to tak naprawdę daje nam no, stuprocentowe od-, odwzorowanie sytuacji rzeczywistej dziejącej się na planie zdjęciowym. Kolejnym przedmiotem będzie słój landrynek. Zasada jest podobna. Dla wyeksponowania konturu obrysu szkła sfotografujemy słój pod światło. Przy niezmienianych parametrach, czyli stosując dokładnie te same ustawienia przysłony i czasu naświetlania co do poprzedniego zdjęcia, no, fotografia nie wyszła w zadowalający sposób. To znaczy widzimy czarną plamę z zarysu tego, tej zawartości, nie widzimy kompletnie etykiety. Potrzebne nam dodatkowe źródło światła, które rozświetli nam front. W tym celu spróbujemy posłużyć się dodatkowym źródłem światła, czyli świetlówkami z parasolką. Włączę światło. Zobaczmy, w jaki sposób teraz wygląda nasza sytuacja. No niestety, ale stosunek jasności <clears throat> i natężenia światła tła do etykiety jest zbyt silny. To znaczy światło świetlówek nie jest wystarczające moc, wystarczająco mocne jak światło podświetlające obiekt od tyłu. Więc spróbujmy troszeczkę sytuację zmienić. Zdejmijmy parasolkę i wycelujmy świetlówkami bezpośrednio w słoik. No, niestety tworzy się nam niekorzystny efekt. Chodzi o te jasne punkty, te blikowania, które tak naprawdę są zbyt intensywne, dlatego będziemy starali się ich pozbyć. By wyrównać sytuację, troszeczkę przyciemnię tło, dokładając dodatkowy arkusz plexiglasu. Natomiast tutaj przyłożę plexi do świetlówek i spróbujmy zrobić zdjęcie. Wyszło za ciemne, dlatego wydłużmy nieco czas naświetlania.
Trochę lepiej, aczkolwiek mm, zobaczmy, jak wyszło zdjęcie. Zarys naczynia troszeczkę nam się przepala. Odwróćmy zatem sytuację. Zbudowałem taki mały, można powiedzieć, półnamiot bezcieniowy. Jest to dość fajne rozwiązanie, ponieważ korzystając z jednego softboxu możemy ustawić dodatkowy panel odbijający. Pamiętajmy, by ustawić go stosunkowo blisko. Pozwoli to na doświetlenie drugiej, prawej strony obiektu. Natomiast za przedmiotem jest ustawiona pleksi ze światłem skierowanym w tenże panel. Pamiętajmy, nie, by nie ustawiać y, ostrego źródła światła zbyt blisko, bo na zdjęciu może być to widoczne, tak jak teraz y, widzicie, w postaci rozświetlonego, jasnego punktu na środku za słojem. Dlatego powinniśmy jednak troszeczkę cofnąć y, źródło światła od plexiglasu. Daje nam to zdecydowanie lepszy stopień rozproszonego światła. Bardziej równomiernie. Pamiętajcie o zasadzie, fotografując szklane przedmioty, zwłaszcza używając światła zastanego, ciągłego, starajcie się wyłączać światło w pomieszczeniu. Najlepiej pracować po zmroku albo w pracowni, która daje możliwość wytłumienia, odizolowania światła wpadającego z okien czy z innych źródeł światła w celu wyeliminowania niechcianych blikowań na przedmiocie. Kolejnym obiektem fotograficznym jest biała porcelanowa filiżanka z delikatnym reliefem rzeźbionym. Sytuacja fotograficzna jest podobna, tak? Czyli tło jest delikatnie rozświetlone. Głównym, kluczowym źródłem światła jest softbox postawiony tutaj pod kątem czterdziestu pięciu stopni oraz do tego dołożony panel odbijający, który delikatnie doświetli prawą stronę. Tutaj sprawdzi się zasada pomiaru światła światłomierzem zewnętrznym. W momencie wykonania pomiaru na standardowych ustawieniach do przysłony szesnaście Mamy wskazanie czasu jednej trzydziestej sekundy. Przy tym czasie zdjęcie wychodzi zbyt ciemne. Dlatego warto obniżyć wartość ekspozycji, wprowadzając na światłomierzu korektę ekspozycji o minus jeden E V, czyli minus jeden, jedną wartość ekspozycji i w tym momencie czas wydłuży się dwukrotnie, czyli sfotografujemy przy jednej piętnastej sekundy i zdjęcie wyjdzie rzeczywiście popoprawnie. Kiedy odejmę z prawej strony panel doświetlający, odbijający, zdjęcie wyjdzie w taki sposób. Prawa strona będzie troszeczkę za ciemna. Na sam koniec zostawiłem czarnego porcelanowego czy szklanego pieska. Ustawiony jest frontem do softboxu, dzięki czemu dość ładnie zarysowują się refleksy. Proszę zwrócić uwagę, w jaki sposób odbija się podstawa w tej figurce. W momencie, gdybym chciał troszeczkę osłabić refleksy z frontu, dokładam dodatkowy dyfuzor, przytłumiając troszeczkę to światło z przodu. W momencie, gdybym chciał rozświetlić troszeczkę bardziej bok figurki, tak samo dokładam plexiglas i efekt wygląda następująco. Gdybym chciał doświetlić troszeczkę górę, oczywiście układam panel odbijający od góry. Pokażę, jaki efekt uzyskamy przy ciemnej podstawie. Na sam koniec pokażę, jak wykonać efektowne zdjęcie szkła na czarnym tle, pozostawiając białe, właściwie jasne obramowanie z dyfuzora z softboxa. W tym celu warto na środek softboxa nakleić czarną zastawkę, ustawić naczynie na czarnym tle i sfotografować.